Dobrze, jedno pytanie, no bo chciałem się zapytać o coś innego, ale
Tylko musimy iść.
Tak.
dzisiaj mamy taką sprawę w tej Oleśnicy
Lewo, lewo zapraszamy.
Tak.
i wszyscy mówią tylko, że tam pan Grzegorz z panem Romanem zakłócili porządek, ale dobrze, ale dlaczego się nie mówi o tym, że tam po prostu zamordowano dziecko?
No, to jest delikatnie powiedziane. Tam nie zamordowano żadnego dziecka.
Że tam zostało zabite dziewięciomiesięczne dziecko.
Tam do, do przerwania tak późnej ciąży nie musiałoby w ogóle dojść, gdyby tej kobiecie nie udzielono pomocy w Łodzi, gdzie początkowo się zgłosiła. Bo zgłosiła się w Łodzi z, w ciąży, z, która się okazała bardzo uszkodzona.
Ale tam inny...
Dowiedziała się, że to dziecko nie ma szans przeżyć porodu ze względu na ekstremalną łamliwość kości. I niestety lekarze nie udzielali jej pełni informacji, nie pozwolili jej podjąć decyzji, którą podejmowała wspólnie ze swoim mężem, w trosce o swoją rodzinę. I zamiast tego, w sytuacji, w której zaczęła domagać się przerwania ciąży zgodnie z prawem, wsadzili ją do psychiatryka. I, i tak, na koniec wreszcie pomogła jej, pomogła jej, pomógł jej szpital w Oleśnicy. To była dramatyczna sytuacja dla całej tej rodziny i traktowanie dzisiaj tej historii po to, żeby wykorzystywać ją do robienia sobie kampanii przez pana Brauna, zastraszanie pacjentek, lekarzy, personelu na oddziale położniczo-ginekologicznym, na którym ludzie, kobiety przychodzą urodzić dziecko, na którym rodzą się wcześniaki, na którym są dzieciaki, które potrzebują opieki i pomocy, to jest po prostu skandal. I pan Braun może się...
Ale to dziecko zostało zamordowane.
Ale a czy nie interesuje was dobro tych kobiet i dzieci, które są na tym oddziale i które muszą znosić?
Oczywiście, że nas interesuje, tyle że...
No to, no to może powiedzcie panu Braunowi, waszemu fajnemu koledze, żeby nie, nie wchodził na oddział i nie robił, nie terroryzował, nie terroryzował kobiet i dzieci, które są na tych szpitale, na tym oddziale szpitalnym, które zostały pozbawione przez niego opieki lekarskiej.
Ale tyle, że to jest, to jest początek tego, co się dzieje. Ale to jest początek tego, co się dzieje. Mhm.
Gdyby się coś tam wydarzyło w tym czasie, kiedy on nie wypuszczał doktor Jagielskiej z jej gabinetu, to by była krew na jego rękach.
Tyle, że ta pani Jagielska wobec niej toczy się postępowanie. Ona zamordowała ponad...
Toczy się postępowanie i niech się on od niej odpieprzy i pozwoli temu postępowaniu to się toczyć swoim torem, a nie zastrasza, ale to nie było żadne
Ale nie, ponieważ w normalnym państwie za morderstwo się kara.
Słuchaj, słuchaj,
morderstwo.
Za morderstwo się kara.
I niech nie
ty masz dzieci w ogóle?
Słucham?
Masz dzieci?
zastrasza, i niech nie zastrasza kobiet,
Nie mam dzieci.
To trochę tak ksiądz powiem ci jesteś.
kobiet i dzieci.
Dlaczego?
Trochę to dużo ksiądz generalnie o życiu mówisz.
Dlaczego?
Zacznij wychowywać dzieci, będziesz wiedział, o co chodzi.
Dzieci będziesz w ciąży. Nie, ponieważ państwo są za morderstwem dzieci.
Nie, po prostu facet, który, facet, który
Wcale nie, wcale nie.
Tak.
wchodzi na oddział położniczo-ginekologiczny i zastrasza kobiety
Państwo są za morderstwem dzieci.
Przypomniała mi się wypowiedź pani Zdrojewskiej, która była pytana o aborcję i powiedziała, że prywatnie rzecznikiem słysza.
rodzące i dzieci, jest po prostu przestępcą. I mam nadzieję, że będzie miał za to zarzuty. A ja złożę
Fajnie jesteście
Nie, państwo są za
zawiadomienie do
na Kagana.
morderstwem dzieci.
prokuratury w tej sprawie.
Wcale nie, to wy jesteście w zamknięci w nie wiecie.
Bo to idzie... Nie, bo zabawa w Boga nigdy się dobrze nie kończy.
Nie wiem, czy etyczna jest strona Brauna, która jest antyżydowska, antyukraińska i prorosyjska.
Nigdy się dobrze nie kończy. A to jest to samo, co na rampie oświęcimskiej. Nie, nie. Państwo są za morderstwem dzieci.
Sorry, ale tak, taka jest prawda.
Dziękuję bardzo.